Człowiek jest tak skonstruowany, że jest zadowolony z siebie tylko pod warunkiem, że inni go cenią. A kocha siebie tylko wtedy, jeśli kochają go inni. Lecz przecież świat to zwierciadło. Skąd tam w odbiciu ma się wziąć miłość, jeśli sam obraz jej nie zawiera? Uzyskujemy zamknięty, zwierciadlany krąg. Jak się z niego wyrwać? Bardzo łatwo. Po pierwsze, jak wiadomo, zawsze kochamy tych, o których się troszczymy. To znaczy, że trzeba poświęcać sobie więcej uwagi, troszczyć się o siebie, zajmować sobą. Po drugie, miłość podobna jest do bumerangu. Jeśli wysyłasz ją w świat, ona do ciebie wraca. Miłość, w tym miłość do samego siebie, można uzyskać, jeśli zamiast obawy, niedowierzania, braku akceptacji, będziesz promieniał miłością. Odbicie wyruszy ci na spotkanie tylko wówczas, kiedy ty wykonasz pierwszy krok. Powstaje łańcuch sprzężenia zwrotnego. Ja wysyłam w świat miłość, ona odbijając się wraca do mnie. Świat odpowiada mi wzajemnością. Jestem kochana, kochany, a co za tym idzie, jestem również zadowolona z siebie i zaczynam kochać siebie. Miłego dnia, kochani.